To jest Komisja do Spraw Osiedli Miasta Tarnowa, Rady Miejskiej Doraźna. Faktycznie byłem pomysłodawcą, inicjatorem uchwały o powołaniu tej komisji. Sukces jest taki, że tą uchwałę, którą zaprezentowałem, przedstawiłem jako uchwała grupy radnych, podpisało siedemnastu czy osiemnastu radnych i potem większość oczywiście radnych przegłosowała. Komisja jest po to, żeby po pierwsze to pochylić się nad dokumentami związanymi z radami osiedli, czyli nad statutami osiedli, nad uchwałami Rady Miejskiej w sprawach współorganizacji z radami osiedli, ponieważ zbliżają się wybory w przyszłym roku na wiosnę do rad osiedli. I taka była jakby główna idea, żeby tak zapromować działania osiedli mieszkańcom i tak zmobilizować mieszkańcom, żeby mieszkańcy uczestniczyli w wyborze rad osiedli, ale również żeby się sami zgłaszali jako kandydaci, bo z tym był problem przez wiele, wiele lat ostatnich i nad tym chcemy się przede wszystkim skupić jako komisja doraźna, ponieważ te bieżące tematy dotyczące współpracy z prezydentem i z przewodniczącą Rady będą na tych doraźnych spotkaniach, które są e, kwartalnie, ale oczywiście nie odżegnujemy się od tego, żeby być przekaźnikiem pewnych tematów, poprawy, to co pan redaktor powiedział, relacji pomiędzy organami miasta, czyli prezydentem i Radą Miejską. To Rada Miejska ma mieć narzędzie w postaci tej komisji, aby rozwiązywać problemy rad osiedlowych, te strukturalne, te statutowe, te organizacyjne, ale również wypracowywać pewne wspólne działania. Ja tutaj namawiam, żeby rady osiedli współpracowały, żeby nie zamykały się tylko w swoich granicach, żebyśmy mieli wspólne projekty, żebyśmy pokazywali specyfikę poszczególnych osiedli. Mieliśmy dotąd zunifikowane statuty piętnastu rad, a każde osiedle jest inne. I w tych statutach trzeba zawrzeć, że Starówka ma inne pomysły i priorytety, że Mościce, że Westerplatte, Rzędzin. Każde osiedle jest piękne, każde osiedle jest specyficzne i trzeba w statutach to pokazać. I to przede wszystkim jest zadanie komisji, ale nie, nie tylko komisji. My otwieramy się do współpracy z radami, dlatego dzisiaj było posiedzenie komisji doraźnej, ale z przedstawicielami rad osiedli, czyli z przewodniczącymi zarządów osiedli i rad osiedli, bo to my głos z rad osiedli chcemy przetransponować na zmiany w tych dokumentach statutowych. I to musi być synergia, to musi być współpraca, to musi być wzajemne słuchanie się.
No, obiecujące jest to, że wśród radnych są radni osiedlowi dość licznie reprezentowani, ale też no, pojawił się taki głos podczas tego spotkania, czy wreszcie przyjdzie ten czas, gdy znów prezydent zacznie w ogóle odpowiadać na pisma czy zapytania kierowane przez rad osiedli, bo do tej pory nie czuł się zobligowany.
Ja myślę, że to jest jeden z tematów, ale nie priorytetowym. To nie jest priorytetowy temat, bo to jest relacja pana prezydenta z radami. My jesteśmy komisją, która ma dokonać zmian strukturalnych w tych dokumentach, które potem będą dawały nam narzędzia do tego, żeby pan prezydent właśnie nie powiedział: nie, nie możemy odpowiedzieć Radzie Osiedla, bo nie, Rada Osiedla nie może zrobić czegoś, bo nie ma to w statucie, Rada Osiedla nie może wydawać pieniędzy na promocję, bo tego nie ma zapisanego. Kiedyś statuty były inne, kiedyś była większa swoboda, ograniczano możliwości działań Rad Osiedli i teraz należy powrócić do tego, aby te dokumenty unormować. A to, jak nowy pan prezydent będzie chciał reagować na Radę Osiedli, wierzymy, że lepiej, bo są jego deklaracje, jest wola otwarcia, współpracy. My to widzimy jako radni i my dajemy kredyt zaufania panu prezydentowi jako radni Rady Miejskiej, ale też myślę, że i rady osiedlowe będą oczekiwały i patrzyły na te efekty, jakimi będzie działał pan prezydent w stosunku właśnie do relacji pomiędzy radami. Ale to będą te kwartalne, te półroczne spotkania, które są zapisane w uchwale o współdziałaniu, które będzie zwoływała pani przewodnicząca i pan prezydent, na których będziemy wyłuszczać te nasze bolączki relacji do organów miasta. Troszeczkę inny chcę położyć akcent na pracę tej komisji jako jej przewodniczący. Ona ma zrobić wielką pracę w ciągu kilku miesięcy do przyszłych wyborów, żeby mieszkańcy w osiedlach na wiosnę przyszłego roku nie jeden procent, ale dwa, pięć procent poszli do wyborów, ale żeby do wszystkich rad osiedli zgłaszało się nie minimum piętnastu kandydatów, tylko trzydziestu, czterdziestu, żeby był wybór tych najlepszych do pracy w radach osiedli. Bo słyszymy, że wybrana rada osiedla to działa dwóch, trzech, czterech, a dziesięciu jest martwych. To też nie powinno tak być, więc mieszkańcy powinni coś wiedzieć o kandydatach i to powinniśmy próbować realizować.
Było w czasie tego spotkania sporo różnych tematów zapalnych, niekoniecznie do rozstrzygnięcia przez komisję doraźną, ale myślę, że warto przywołać. Jeden temat to był taki dotyczący zmiany przebiegu terenu osiedla przyporządkowanego do danej rady osiedla. Był też temat wrzucony zmiany algorytmu finansowania. Jak się można do tego ustosunkować?
Ale właśnie bardzo pozytywnie, bo to są te tematy, którymi my jako komisja wspólnie z radami osiedli, bo cały czas podkreślam, że komisja sześcioosobowa to jest jakby jedna ręka zmian. Drugim ważnym takim filarem to są właśnie przedstawiciele rady osiedli. I to właśnie w statutach są zapisane granice osiedli, to w statutach jest zapisane, jaki będzie procent i algorytm liczenia. Nad tym wszystkim mamy pracować. I dlatego teraz poprosiłem i jakby w cudzysłowie oczywiście zadałem zadanie, prosząc przedstawicieli rad osiedli, żeby przez wakacje wydyskutowano, co w statutach należy zmieniać, co zmieniać w uchwale o współdziałaniu z organami miasta, która już ma kilkanaście lat i była w dwa tysiące ósmym roku podejmowana przez Radę Miejską. To będą wszystko pola do dyskusji i tam będzie można wnosić i granice, i sposoby zmian, i sposoby, że tak powiem, naliczania środków, algorytmów, et cetera, et cetera. To jest ten pakiet, którym my jako komisja będziemy się zajmować, ale to wszystko będzie wynikało z wniosków, które wpłyną do nas od rad osiedli. Bardzo tutaj proszę wszystkie rady osiedlowe, zarządy osiedli do aktywności w tym wszystkim, żeby nie było tak, że na piętnaście rad to dwie, trzy rady zgłoszą swoje uwagi. Oczywiście niektóre rady mogą ich nie mieć, ale ja bym chciał jednak, żebyśmy pochylili się nad tym ze zrozumieniem i z potrzebami, jakie są w, w osiedlach i właśnie w funkcjonowaniu rad osiedli w tych osiedlach.